Siemanko, pokażę Wam, jak w silniku 2,5 TDI na pompie VP44 powinien być ustawiony kąt wtrysku. Pompa była regenerowana, jak widać. Kod silnika to BCZ. I teraz tak, silnik musi być nagrzany 90 stopni i wartość ta, czyli spec, powinna się pokrywać z tą wartością przy wypełnieniu zaworka na około 80%. Bo jeżeli ustawimy źle, to tutaj będzie 100%, a te wartości nie będą się pokrywać. Teraz te wartości się pokrywają. Myślę, że już one dalej nie pójdą, bo już jest prawie na maksa nagrzany. I tutaj mamy idealnie to ustawione, czyli mamy tak, tu się wartości pokrywają, a wypełnienie zaworka jest 80%. Czyli musi być to tak ustawione, żeby przy maksymalnym żądanym kącie wtrysku, tak jakby zaworek, który przestawia kąt wtrysku, nie był wypełniony na 100%. Na 80% jest dobrze. Tak mi kiedyś uczyli i tak jest, i tak działa. Tutaj było źle ustawione, bo tutaj miałem 0, a tutaj było 100%. Przestawiałem to tak, jak ma być. Teraz jest ok. Już tak dawno to robiłem, że nie pamiętałem, jak to ustawić. O.